Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Womackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Wednesday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w środowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm continuing to talk about the baptism of the Holy Spirit, what the Bible says it is, what it includes, how it affects your life.
Dzisiaj mówię dalej o chrzcie w Duchu Świętym. Jak definiuje go Biblia, co zawiera, jak wpływa na twoje życie?
I've already spent two days this week talking about this, establishing that the baptism of the Holy Spirit is a separate experience from being born again.
Poświęciłem już dwa dni z tego tygodnia mówiąc o tym, utwierdzając, że chrzest w Duchu Świętym jest oddzielnym doświadczeniem od narodzenia się na nowo. Nie musi być oddzielony bardzo długim czasem, ale jest to oddzielne doświadczenie.
It doesn't have to be separated by a large uh, length of time, but it is a separate experience. And I've already shared this.
Dzieliłem się już na ten temat.
I know that many of the things I'm saying go against a large segment of the body of Christ, especially the fundamentalists, evangelicals, uh, reject the baptism of the Holy Spirit as being a separate experience, and they also reject the gift of speaking in tongues, which is just one of the gifts of the Holy Spirit.
Wiem, że wiele z tego, co mówię, sprzeciwia się dużej części ciała Chrystusa. Zwłaszcza fundamentaliści, ewangelicy odrzucają chrzest w Duchu Świętym jako oddzielne doświadczenie, a także odrzucają dar mówienia językami, który jest jednym z darów Ducha Świętego.
And I've already spent a lot of time on this.
Poświęciłem już na to wiele czasu.
I know that there is a, um, I don't know what the proper word is, but there is a resistance, a backlash, a disbelief of what I'm saying, but I've based it on Scripture, and if I believe that if you have watched the two previous days, it should have made my case and should have, uh, if you believe the Bible, won you over to that.
Wiem, że istnieje, nie wiem jak brzmi właściwe słowo, ale wiem, że istnieje opór, ostry sprzeciw, niedowierzanie w to, co mówię, ale oparłem to na piśmie. Wierzę, że jeśli obejrzałeś dwa poprzednie dni, one powinny dowieść mojej racji i powinny, jeśli wierzysz Biblii, przekonać cię do tego.
If this is the first program that you've seen, I encourage you to please get these materials.
Jeśli to pierwszy odcinek, który oglądasz, zachęcam cię do nabycia tych materiałów.
These materials, this book that I'm offering goes into a lot more detail.
Te materiały, książka, którą oferuję, zagłębia się w dużo więcej szczegółów, rozprawia się z wieloma pytaniami, czy z krytyką, którą ludzie posiadają wobec chrztu w Duchu Świętym jako oddzielnego doświadczenia oraz wobec daru mówienia językami.
It deals with just a lot of questions or criticisms that people have against the baptism of the Holy Spirit as being a separate experience and the gift of speaking in tongues. And so I encourage you to get the book or to get the previous programs.
Zachęcam cię, zdobądź książkę lub obejrzyj poprzednie odcinki.
They're all archived on our website.
Wszystkie znajdują się w archiwum na naszej stronie.
Let me turn over to Acts chapter two.
Pozwól, że przejdę do Dziejów Apostolskich, rozdział drugi.
I've already used John chapter twenty and Acts chapter one to show that Jesus breathed on them, said, receive the Holy Spirit.
Posłużyłem się już Ewangelią Jana, rozdział dwudziesty i Dziejami Apostolskimi, rozdział pierwszy, aby pokazać, że Jezus tchnął na nich i powiedział: przyjmijcie Ducha Świętego.
But then right after that, he told them, tarry until you be baptized in the Holy Spirit.
Ale później, zaraz po tym powiedział: oczekujcie, aż zostaniecie ochrzczeni w Duchu Świętym.
There's a difference between having the Holy Spirit with you through salvation and having being baptized in the Holy Spirit that Jesus talked about in Acts chapter one.
Istnieje różnica pomiędzy posiadaniem przy sobie Ducha Świętego przez zbawienie, a bycie ochrzczonym w Duchu Świętym, o czym mówił Jezus w Dziejach Apostolskich, rozdział pierwszy.
So in Acts chapter two is where the fulfillment of this came to pass.
Dzieje Apostolskie, rozdział drugi to miejsce, w którym nastąpiło tego wypełnienie.
Let me just back up for a second and share another thing. Acts one four, Jesus being assembled together with them, commanded them that they should not depart from Jerusalem, but wait for the promise of the Father, which saith he, ye have heard of me, for John truly baptized with water, but you shall be baptized with the Holy Ghost not many days hence.
Pozwól, że na chwilę się cofnę i podzielę się czymś jeszcze. Dzieje Apostolskie, rozdział pierwszy, werset czwarty. Jezus, będąc razem z nimi, nakazał im: nie odchodźcie z Jerozolimy, ale oczekujcie obietnicy Ojca, o której słyszeliście ode mnie. Jan bowiem chrzcił was wodą, a wy po niewielu dniach będziecie ochrzczeni Duchem Świętym.
Now, this is something that people who do believe in the baptism of the Holy Spirit and speaking in tongues, I believe that they often make a mistake
To coś, co ludzie, którzy wierzą w chrzest w Duchu Świętym i mówienie językami, Here because among some of the Pentecostal spirit-filled groups, they will teach that you have to tarry for the Holy Spirit.
Uważam, że często popełniają tu błąd, ponieważ pośród niektórych zielonoświątkowych, wypełnionych duchem grup naucza się, że musisz oczekiwać na Ducha Świętego.
And I've actually met people before that have tarried for twenty and thirty years, have been asking and seeking God.
Właściwie poznałem ludzi, którzy oczekiwali przez dwadzieścia i trzydzieści lat, prosili i szukali Boga i było tak z powodu tego wersetu, który mówi: oczekujcie obietnicy Ojca i nie opuszczajcie Jerozolimy.
And it's because of this scripture that says, wait for the promise of the Father and don't leave Jerusalem. And people have taken that and thought that you just have to tarry, and it's up to God when He fills you with the Holy Spirit, that you can't find the faucet, you can't turn it on.
Ludzie wzięli to myśląc, że musisz oczekiwać, że to od Boga zależy, kiedy wypełni cię Duchem Świętym. Że nie możesz znaleźć kranu, że nie możesz go odkręcić, że masz błagać, a Bóg, kiedy będzie gotowy, wypełni cię Duchem Świętym, że to jest zależne tylko od decyzji Pana.
You just plead, and then God, when He's ready, fills you with the Holy Spirit, and um, it's just totally at the decision of the Lord. Well, my answer to that is this instruction says tarry, wait in the city of Jerusalem.
Moja odpowiedź na to brzmi, to polecenie mówi: oczekujcie, czekajcie w Jerozolimie. Nie potraktujesz to dosłownie, że musisz oczekiwać na przyjęcie Ducha Świętego.
If you are gonna take this literally, that you have to tarry to receive the Holy Spirit, then to fulfill this verse, you would have to go to Jerusalem and wait.
W takim razie, żeby wypełnić ten werset, musiałbyś pojechać do Jerozolimy i oczekiwać. Nie wierzę, aby to w ogóle się do nas odnosiło.
I don't believe that that's applicable to us at all. This was before the Holy Spirit was poured out.
To miało miejsce, zanim Duch Święty został wylany. W Dziejach Apostolskich, rozdział drugi, po przyjściu Ducha Świętego, Piotr głosił ludziom i powiedział: obietnica ta bowiem dotyczy was, waszych dzieci i wszystkich, którzy są daleko, każdego, kogo powoła Pan nasz Bóg.
Uh, in Acts chapter two, after the Holy Spirit came, uh, Peter was preaching to the people, and he said, this promise is unto you and unto your children and unto them afar off, even as many as the Lord our God shall call. And that's talking about you and me.
Jest tutaj mowa o tobie i o mnie.
And the time had come after the day of Pentecost.
Ten czas nadszedł.
You do not have to just tarry and wait on the Holy Spirit to come.
Pięćdziesiątnicy nie musisz oczekiwać i czekać na przyjście Ducha Świętego.
The Holy Spirit is wanting to fill you more than you want to be filled.
Duch Święty chce napełnić cię bardziej niż ty chcesz zostać napełniony, więc nie musisz błagać, nie musisz prosić, nie musisz oczekiwać, nie musisz czekać.
So you don't have to beg, you don't have to plead, you don't have to tarry, you don't have to wait. It's not like you are just in the back seat saying whatever you want, whenever you want, wherever you want to go.
Nie siedzisz na tylnym siedzeniu i nie mówisz, czego chcesz, kiedy chcesz i gdzie chcesz jechać. Nie, tutaj to ty siedzisz na miejscu kierowcy.
No, you are in the driver's seat on this. If you pursue the baptism of the Holy Spirit and desire these gifts, which the Scripture, First Corinthians chapter fourteen, tells us to desire earnestly spiritual gifts.
Jeśli zabiegasz o chrzest w Duchu Świętym i pragniesz tych darów, o których Pismo z pierwszego listu do Koryntian, rozdział czternasty, mówi nam, abyśmy usilnie starali się o duchowe dary.
If you pursue it, you'll get it.
Jeśli zabiegasz o nie, dostaniesz.
If you don't, you won't.
Jeśli nie, nie dostaniesz.
If you tarry, you will just do without.
Jeśli oczekujesz, obejdziesz się bez nich.
And so that is a misconception.
To błędne zrozumienie.
You can receive the Holy Spirit at any time.
Możesz przyjąć Ducha Świętego w każdej chwili.
I've had people counter me when I say stuff like this and say, so you're just saying that you can pray in tongues, you can just turn on the Holy Spirit and turn Him off, that you, God is just at your whim, and anytime you want to speak in tongues, you can speak in tongues.
Ludzie ripostują mnie, kiedy mówię te rzeczy i mówią, tak więc twierdzisz, że możesz modlić się językami, że możesz włączać Ducha Świętego i go wyłączać, że Bóg jest na twoje zawołanie i że kiedy tylko chcesz mówić językami, możesz mówić językami?
I do believe that I can pray in tongues at any time, but it's not because I'm turning the Holy Spirit on and off.
Wierzę, że mogę modlić się językami w każdej chwili, ale nie dlatego, że włączam i wyłączam Ducha Świętego.
The Holy Spirit is always on.
Duch Święty zawsze jest włączony.
It's me that's on and off.
To ja włączam się i wyłączam.
And right now, it's not benefiting anybody if I speak in tongues.
W tej chwili nikt nie skorzystałby, gdybym mówił językami, więc nie będę mówił językami w ogólnoświatowej telewizji, ale mógłbym, gdybym tak postanowił.
So I'm not gonna speak in tongues over, you know, worldwide television. But I could if I chose to. I could do it. And the Holy Spirit is always giving me this unction, this inspiration to pray in tongues.
Mogę to zrobić. Duch Święty zawsze daje mi namaszczenie, inspirację do modlenia się językami.
I can pray in tongues anytime, all of the time, if I want to.
Mogę modlić się językami w każdej chwili, cały czas, jeśli chcę.
It's not me controlling the Holy Spirit.
To nie ja kontroluję Ducha Świętego, to jak z silnikiem, z dynamo, które działa cały czas.
The Holy, it's like a motor. It's like a dynamo that's running all of the time.
Ta moc jest zawsze obecna i kiedy tylko chcę się do niej podłączyć, moc popłynie.
This power is always there. And whenever I want to plug into it, that juice will flow.
Popłynie namaszczenie, popłynie dar Ducha Świętego.
This anointing will flow. The gift of the Holy Spirit will flow.
Nie muszę oczekiwać. Duch Święty przyszedł w dniu Pięćdziesiątnicy i nie musimy już więcej oczekiwać.
I do not have to tarry. The Holy Spirit has come on the day of Pentecost, and we don't tarry anymore.
Dzieje apostolskie, drugi rozdział, pierwszy werset mówią: a gdy nadszedł dzień Pięćdziesiątnicy, wszyscy byli jednomyślnie na tym samym miejscu.
So in Acts chapter two, verse one, it says, And when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place, and suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled all the house where they were sitting.
Nagle powstał odgłos z nieba, jakby uderzenie gwałtownego wiatru i wypełnił cały dom, w którym siedzieli.
And there appeared unto them cloven tongues like as of fire, and it sat upon each of them.
Ukazały się im rozdzielone języki, jakby z ognia, które spoczęły na każdym z nich i napełnieni zostali wszyscy Duchem Świętym i zaczęli mówić innymi językami, tak jak im Duch poddawał.
And they were all filled with the Holy Ghost and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. Now, there's a number of things I want to say about this.
Jest kilka rzeczy, które chcę powiedzieć na ten temat.
First of all, I've had some people who are really antagonistic to this gift of speaking in tongues.
Po pierwsze, niektórzy ludzie, którzy są naprawdę przeciwni darowi mówienia językami, mówią: jeśli wierzysz w mówienie językami, dlaczego nie masz języków ognia?
They say, well, if you believe in speaking in tongues, why don't you have a cloven tongue of fire? That's what the Bible says, and that's the way that it happened.
Tak mówi Biblia i tak się to wydarzyło.
Here's my answer to that.
Oto moja odpowiedź.
If you go back to Leviticus chapter nine, this is where the tabernacle was dedicated.
Jeśli otworzysz Księgę Kapłańską, rozdział dziewiąty, przybytek, gdzie ofiarowano, Mojżesz wydawał instrukcje, wybudował przybytek, ofiarowali go, złożyli ofiary, położyli je na ołtarzu.
Moses was given these instructions. He built the tabernacle. They dedicated it. They made a sacrifice. They laid it on the altar, and Moses prayed, and fire fell and consumed the first house that God had built.
Mojżesz się modlił i spadł ogień i pochłonął pierwszy dom, który Bóg wybudował. I powiedział on, że będzie przebywał w miejscu najświętszym.
And he said he would dwell there in that Holy of Holies. And when he did, fire fell.
Kiedy to zrobił, spadł ogień i był to nadnaturalny ogień.
And it was a supernatural fire. But after that fire fell, they had to keep the fire going.
Jednak po tym, jak ogień spadł, to oni musieli go podtrzymywać.
It's not like God consumed every sacrifice they put on there afterwards.
To nie tak, że Bóg pochłonął każdą z ofiar, które później składali, ale pierwotna ofiara została pochłonięta przez ogień z góry i możesz przeczytać o tym w Księdze Kapłańskiej, rozdział dziewiąty.
But the original sacrifice was fire falling. You can read this in Leviticus chapter nine. And then in chapter ten, uh, uh, Aaron's sons, Nadab and Abihu, offered strange fire.
Potem w rozdziale dziesiątym synowie Arona, Nadab i Abihu, ofiarowali obcy ogień.
For many years, I wasn't sure what strange fire meant.
Przez wiele lat nie wiedziałem, co oznacza obcy ogień.
And I was confused because when they offered strange fire, the anger of the Lord came upon uh, him, and he killed Nadab and Abihu, and they died right there.
Byłem zdezorientowany, ponieważ kiedy ofiarowali obcy ogień, spadł na nich gniew Boży i zabił Nadaba i Abihu i byli martwi na miejscu.
They were priests, but they were offering strange fire.
Byli kapłanami, ale ofiarowali obcy ogień.
If you take it in context, just back up to the previous verses in Leviticus chapter nine, the strange fire.
Jeśli przeczytasz to w kontekście, cofnij się do wcześniejszych wersetów.
God had sent fire from heaven to start that sacrificial system.
Księga Kapłańska, rozdział dziewiąty. Bóg zesłał ogień z nieba, aby zapoczątkować system ofiarniczy.
After that, they were supposed to put wood on it.
Po tym wydarzeniu mieli podłożyć drzewo i pilnować, aby ten ogień się palił i nigdy nie zgasł.
They kept the fire going, and they were never supposed to let this fire go out. But Nadab and Abihu put strange fire, fire that didn't fall from heaven.
Jednak Nadab i Abihu podłożyli obcy ogień, ogień, który nie spadł z nieba.
They just put a natural fire, a man-made fire on there, and God struck them dead.
Podłożyli naturalny ogień, ogień rozpalony przez człowieka i Bóg ich zabił.
Then when the second tabernacle, or it was called the temple, was dedicated, this is in Second Chronicles chapter seven, uh, Solomon built the temple and put the sacrifice there.
Kiedy drugi przybytek, nazywany świątynią, został ofiarowany, ma to miejsce w drugiej księdze Kronik, rozdział siódmy, Salomon wybudował świątynię, złożył ofiary, złożył wiele, wiele ofiar i modlił się i ofiarował świątynię Panu.
He offered many, many sacrifices, and he prayed and dedicated the temple to the Lord. And again, the fire of God fell from heaven, a supernatural fire.
I znowu ogień Boży spadł z nieba, nadnaturalny ogień, nikt go nie rozpalił.
Nobody started it. God started the sacrifice, the fire to burn all of those Sacrifices.
To Bóg rozpalił ogień, aby pochłonął wszystkie ofiary.
It came from God, and again, they were commanded to keep the fire going by putting wood on it, but they couldn't offer strange fire.
Wyszedł od Boga i znowu dostali polecenie, aby podtrzymywać ogień przez podłożenie pod niego drewna, ale nie mogli ofiarować obcego ognia.
Well, here in Acts chapter two, now God no longer dwells in temples, tabernacles that are made by man's hands, but we are the temple of the Holy Ghost.
Tutaj w Dziejach Apostolskich, rozdział drugi, teraz Bóg już nie przebywa w świątyniach, przybytkach zbudowanych ludzką ręką, ale my jesteśmy świątynią Ducha Świętego.
It says that First Corinthians chapter three, I believe it's verse uh, sixteen, First Corinthians chapter six, somewhere around there.
Jest o tym mowa w pierwszym liście do Koryntian, trzeci rozdział, szesnasty werset i w pierwszym liście do Koryntian, rozdział szósty. Jest o tym mowa dwukrotnie.
It, it says it twice. We are the temple of the Holy Spirit.
Jesteśmy świątynią Ducha Świętego, więc teraz Bóg zamieszkuje w nas, kiedy przyszedł i zamieszkał w naszej świątyni.
And so God now indwells us. And when He came and indwelt our temple, this is when the Holy Spirit began to fill and dwell in these temples, our bodies, fire fell from heaven again.
Był to moment, w którym Duch Święty zaczął wypełniać i zamieszkiwać te świątynie, nasze ciała. Ogień ponownie spadł z nieba, ale tak samo jak w Starym Testamencie Bóg zesłał pierwszy ogień, a potem ludzie musieli podtrzymywać ten ogień w pewnym sensie naturalnymi sposobami.
But just like in the Old Testament, God sent the initial fire, and then after that, they had to keep that fire going by, I guess in a sense, natural means.
Musieli podkładać drewno, ale rozpalenie tego ognia było nadnaturalne, z tym, że to wydarzyło się tylko raz.
They had to put wood on it, but it was a supernatural kindling of this fire. But it only happened once. And the only other time it happened was when they tore down the tabernacle and built a physical temple, and God sent fire again.
Drugi raz miało miejsce, kiedy rozebrano przybytek i wybudowano świątynię i Bóg ponownie zesłał ogień.
Now here is where the fire of God fell upon these people, and the initial time that it happened, there were cloven tongues of fire on their head.
Teraz tutaj, gdzie ogień Boży spadł na tych ludzi, ten pierwszy moment, w którym się to stało, nad ich głowami pojawiły się języki ognia, wypełniając proroctwo Jana, wypełniając wszystkie starotestamentowe typy.
It fulfilled the prophecy of John. It fulfilled all of these Old Testament types, and it was done that first time.
Zadziało się to w tym pierwszym momencie, ale teraz ogień Ducha Świętego płonie w naszych sercach i trwa.
But now this fire of the Holy Spirit is burning in our hearts, and it continues. You do not have to have a cloven tongue of fire upon your head any more than you had that call every day in the Old Testament for a supernatural fire to fall from heaven.
Nie musisz mieć języków ognia nad swą głową, tak jak w Starym Testamencie nie musisz każdego dnia wołać, aby nadnaturalny ogień spadł z nieba. Po prostu podtrzymywałeś ogień dany od Boga.
You just kept the fire that God had given burning. So anyway, some people say if, if speaking in tongues is really of God, why don't you have a cloven tongue of fire?
Tak więc niektórzy ludzie mówią, jeśli mówienie językami naprawdę jest od Boga, to dlaczego nie masz nad sobą języków ognia?
Well, if you listen, that's an answer right there.
Jeśli słuchałeś, masz tu swą odpowiedź.
And there is an Old Testament precedent.
Istnieje starotestamentowy precedens i jest to dokładnie wypełnienie starotestamentowego typu i dlatego nie masz już więcej fizycznego języka ognia nad głową.
This is exactly the fulfillment of the Old Testament types and stuff, and it, and that's the reason you don't have a physical cloven tongue of fire on your head anymore. But they did the very first time.
Jednak za pierwszym razem ludzie je mieli. Inni powiedzą, ale to były znane języki.
Then other people will say, well, these were known languages. And I'll grant you that, that when they spoke in tongues on the day of Pentecost, these were languages that people understood.
Zapewniam cię, że kiedy mówili językami w dniu Pięćdziesiątnicy, były to języki, które ludzie rozumieli.
I do have some question whether the disciples actually spoke in other people's languages or if God anointed their ears to hear it in their own language.
Zastanawiam się tylko, czy uczniowie faktycznie mówili językami innych ludzi, czy Bóg namaścił ich uszy, aby usłyszeli to we własnym języku, ponieważ zostało to napisane tak.
Because the way it says it here, we do hear in our own tongues the wonderful works of God.
Słyszymy w naszych językach wielkie dzieła Boże.
That's verse eleven.
Werset jedenasty.
And the emphasis is that they hear.
Nacisk został położony na to, że słyszeli.
We do hear them speak in our tongues the wonderful works of God.
Słyszymy ich głoszących w naszych językach wielkie dzieła Boże.
I'm not sure that it was them speaking in those languages or whether it was the people hearing what they were saying in their languages.
Nie jestem pewny, czy oni mówili w innych językach, czy też ludzie słyszeli to, co oni mówili w swoich językach. Tak czy inaczej, było to nadnaturalne i były to znane języki.
But either way, it was supernatural, and it was known languages.
Jednak pierwszy list do Koryntian, trzynasty rozdział, pierwszy werset mówi: Choćbym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości, Bożego rodzaju miłości, bym nie miał, nic nie zyskam.
But over in First Corinthians chapter thirteen, verse one, it says, though I Speak with the tongues of men and of angels and have not charity, or God's kind of love, it profits me nothing.
Ten werset wyraźnie pokazuje, że istnieją różne rodzaje mówienia językami.
That verse makes it very clear that there are different types of speaking in tongues. There is a gift of speaking in tongues that is a known language.
Istnieje dar mówienia językami w znanym języku. Wydarzyło się to w dniu Pięćdziesiątnicy i istnieją biblijne przykłady na to, że wydarzyło się to też innym razem.
That's what happened on the day of Pentecost, and there are scriptural examples of that happening other times. And I've heard examples of people saying that, uh, you know, somebody has just supernaturally spoken in another tongue.
Słyszałem też o ludziach, którzy w nadnaturalny sposób mówili w obcym języku.
A friend of mine, um, I forget the, all of the details, so I won't try and be specific, but they were in a church service and a person got up and gave a tongue, and there was a person there who didn't believe in that.
Mój przyjaciel, nie pamiętam wszystkich detali, więc nie będę starał się być szczegółowy, ale był na nabożeństwie, gdzie jedna z osób wstała i odezwała się w językach.
They thought that that stuff was of the devil, but they had been in a foreign country and they heard the prophecy, and I mean, they heard this speaking in tongues, and it was this language that they knew from some place in Africa, and this person was just praising God and saying all of these wonderful things.
Był tam też inny człowiek, który w to nie wierzył i uważał to za diabelstwo, ale był on w innym kraju i usłyszał proroctwo, to mówienie językami. I był to język, który znał z jakiegoś miejsca w Afryce i tamta osoba po prostu chwaliła Boga i mówiła wspaniałe rzeczy. To było potwierdzeniem dla tamtego człowieka.
And it was a confirmation of that person. That person actually stood up and told the whole crowd what they had said, and it was in a known language.
Wstał i powiedział całemu zgromadzeniu, co powiedziała ta osoba i było to w znanym języku. Czy to ona wypowiedziała to w znanym języku?
Either they spoke it that known language or they heard it in that known language.
Czy ten człowiek usłyszał to w znanym języku?
So I believe that those things can happen, but according to First Corinthians chapter thirteen, there is a speaking in known languages, the tongues of men, and also the tongues of angels.
Tak więc wierzę, że tak rzeczy mogą się wydarzyć. Ale według pierwszego listu do Koryntian, rozdział trzynasty, istnieje mówienie w znanym języku, językami ludzi, a także językami aniołów.
It makes it very clear that there is a, a speaking in tongues that is an unknown language.
Jest wyraźnie powiedziane, że istnieje mówienie językami w nieznanym języku. Nie poświęcę na to całego czasu, ale jeśli przestudiujesz pierwszy list do Koryntian, rozdział czternasty, mówi on o tym, że kiedy mówisz językami, nie rozumie cię żaden człowiek.
And I'm not gonna take all of the time, but if you go study First Corinthians chapter fourteen, it talks about that when you speak in tongues, no man understands you.
Gdyby to był ten sam rodzaj mówienia językami jak ten w Dziejach Apostolskich, rozdział drugi, ktoś by go zrozumiał, ponieważ jest to znany język.
Now, if that was the same speaking in tongues that was done right here in Acts chapter two, somebody would understand them because it's a known language. You can speak in tongues be in a known language, but the vast majority of speaking in tongues that we do is just for personal edification and relationship with God, and it's not a known language, it's the tongues of angels.
Możesz mówić językami w języku, który jest znany, jednak zdecydowana większość naszego mówienia językami służy do osobistego budowania i relacji z Bogiem. I nie jest to znany język, ale język aniołów.
And so the scripture makes that clear.
Pismo wyraźnie to mówi.
Some people will sit there and say, well, if you believe in speaking in tongues, you've got to be able to speak in a known language.
Niektórzy będą mówić, jeśli wierzysz w mówienie językami, musisz być w stanie mówić znanym językiem. To nieprawda.
And that's not true. I've also heard some people
Słyszałem też, jak niektórzy ludzie mówili,
say that this is the ability to learn other languages.
że to jest zdolność do uczenia się innych języków.
Some people just have a, uh, I don't know, a talent for speaking in other languages.
Niektórzy posiadają talent do mówienia obcymi językami, ja nie.
Man, I don't. I, I don't even speak English that well.
Ja nawet nie mówię zbyt dobrze po angielsku, mówię po teksańsku.
I just speak Texan. And I've gone to uh, Germany and tried to say sehr gut.
Pojechałem kiedyś do Niemiec i starałem się powiedzieć sehr gut.
And every time I say it, people mock me and make fun.
I za każdym razem, kiedy to powiedziałem, ludzie mnie przedrzeźniali i nabijali się.
I don't know. I just don't seem to have the um, ability to do that.
Nie wiem, wygląda na to, że nie mam do tego zdolności, a niektórzy mają.
And some people do. And some people say, well, that's the gift of speaking in tongues.
Niektórzy powiedzą, to jest dar mówienia językami.
This wasn't an aptitude to learn a language.
To nie było uzdolnienie do uczenia się językami.
These people immediately just spoke fluently in known languages.
Ci ludzie natychmiast mówili biegle w znanych językach.
This isn't a
To nie jest talent.
A aptitude.
Uzdolnienie to nadnaturalny dar, więc kiedy ludzie mówią, że mówienie językami to zdolność do szybkiej nauki języka i posługiwania się nim, to nie jest prawda.
This is a supernatural gift. And so the people that say speaking in tongues is the ability to uh, learn a language quickly and have good command of it, that is not true. That's not what this is talking about.
Nie o to tu chodzi.
Now, God could be involved in that.
Oczywiście Bóg może być w to zaangażowany.
God could, you know, that could be a talent, a gift that God has given somebody, but it's not the baptism of the Holy Spirit and speaking in tongues.
To może być talent, dar, który Bóg komuś dał, ale nie jest to chrzest w Duchu Świętym i mówienie językami.
These people were speaking in languages that they had never learned, they had never practiced, and yet it says that they were speaking uh, the wonderful works of God, and they were praising God.
Ci ludzie mówili językami, których się nigdy nie uczyli, których nigdy nie ćwiczyli, a jednak czytamy tutaj, że głosili wielkie dzieła Boże i chwalili Boga.
And this happened on the day of Pentecost.
I wydarzyło się to w dniu Pięćdziesiątnicy.
And some people will even come out and say, well, not everybody speaks in tongues.
Niektórzy powiedzą, cóż, nie wszyscy mówią językami. Pozwól, że posłużę się wersetem z pierwszego listu do Koryntian, dwunasty rozdział.
Let me turn over and use another verse out of First Corinthians chapter twelve. God said in the church, first apostles, secondarily prophets, after that teachers, then gifts of miracles.
A Bóg ustanowił niektórych w Kościele najpierw jako apostołów, potem proroków, po trzecie nauczycieli, potem cudotwórców.
And it says, are all apostles?
I czytamy, czy wszyscy są apostołami, czy wszyscy prorokami, czy wszyscy mówią językami?
Are all prophets? Do all speak with tongues? And the answer to all of those questions are no.
I odpowiedź na wszystkie te pytania brzmi nie.
Obviously, not everybody is a prophet, not everybody is apostle, and not everybody speaks in tongues.
Oczywiście nie każdy jest prorokiem, nie każdy jest apostołem i nie każdy mówi językami.
So some people have taken that passage right there and it said, see, this is First Corinthians chapter twelve and verse twenty-nine.
Tak więc niektórzy wzięli ten fragment i mówią, widzisz? To pierwszy list do Koryntian, dwunasty rozdział, dwudziesty dziewiąty werset.
Are all apostles, are all prophets, are all teachers, are all workers of miracles?
Czy wszyscy są apostołami, czy wszyscy prorokami, czy wszyscy nauczycielami, czy wszyscy cudotwórcami?
Have all the gifts of healings?
Czy wszyscy mają dary uzdrawiania?
Do all speak with tongues?
Czy wszyscy mówią językami?
Do all interpret? And the obvious answer is no.
Czy wszyscy tłumaczą? Oczywiście odpowiedzią jest nie i zgadzam się z tym, ale ten fragment mówi o darze mówienia językami, który jest darem funkcjonującym w Kościele.
And I agree with that. But this is talking about a gift of speaking in tongues that is a gift that operates in the church. The best way I can relate this, like right here in this very context, in First Corinthians chapter twelve, verse twenty-nine.
Najlepszy sposób, w jaki mogę się do tego odnieść, znajduje się tutaj w kontekście. Pierwszy list do Koryntian, dwunasty rozdział, dwudziesty dziewiąty werset.
Are all apostles?
Czy wszyscy prorokami?
No. Are all prophets?
Nie.
No.
Czy wszyscy prorokami?
Are all teachers?
Nie. Czy wszyscy nauczycielami?
No.
Nie.
And yet the Scripture says that every one of us is supposed to be ready to give an answer.
A jednak Pismo mówi, że każdy z nas powinien być gotowy do udzielenia odpowiedzi, że powinniśmy być gotowi, by nauczać i robić inne rzeczy.
We're supposed to be apt to teach and all of these kind of things. Every one of us is supposed to teach other people, make disciples, go into all the world and make disciples.
Każdy z nas powinien nauczać innych, czynić uczniami. Idźcie na cały świat i czyńcie uczniami.
We are supposed to teach.
Powinniśmy nauczać, jednak istnieje różnica pomiędzy chrześcijaninem Janem Kowalskim, który naucza innych tego, co sam wie, a kimś, kto został powołany do daru nauczania.
But there is a difference between just Joe Blow Christian who teaches other people what they know and somebody who's called to a gift of teaching. You know, I have a gift of teaching.
Ja mam dar nauczania.
God has supernaturally touched my life, and I know some of you don't agree with that, and that's fine, but I know that God has given me a gift to teach and to explain things.
Bóg nadnaturalnie dotknął mojego życia i wiem, że niektórzy z was się z tym nie zgadzają i nie ma sprawy. Ale wiem, że Bóg dał mi dar nauczania i wyjaśniania różnych rzeczy.
A preacher proclaims, a teacher explains, and it's just a supernatural gift.
Kaznodzieja ogłasza, nauczyciel wyjaśnia i jest to nadnaturalny dar.
I didn't have it before I received the baptism of the Holy Spirit.
Nie miałem tego przed przyjęciem chrztu w Duchu Świętym, nie potrafiłbym ci nic powiedzieć.
I couldn't have told you anything. And now God has given me an ability to communicate and teach.
Teraz Bóg dał mi zdolność do komunikowania i nauczania.
I've got a gift of teaching, and it differs from just Joe Blow Christian.
Mam dar nauczania i jest to coś innego od przeciętnego chrześcijanina.
This is my ministry gift.
To mój dar do usługiwania, to moje powołanie, to mój zawód, coś, do czego powołał mnie Bóg.
It's my calling. It's my vocation. It's what God has anointed me to do. And is everybody called to do what I'm doing?
Czy wszyscy są powołani do tego, czym ja się zajmuję?
No. But is every Christian called to teach?
Nie. Ale czy każdy chrześcijanin jest powołany do uczenia?
Yes. You are supposed to be teaching other people, but you don't, you may not have a gift of teaching.
Tak. Powinieneś uczyć innych ludzi, ale możesz nie mieć daru nauczania.
Is every single person supposed to prophesy?
Czy każdy powinien prorokować? Pierwszy list do Koryntian, czternasty rozdział mówi, żebyście wszyscy prorokowali, jeden po drugim.
It says over in First Corinthians chapter fourteen that you may all prophesy one by one. Every single person can prophesy, but that doesn't make you a prophet.
Każdy może prorokować, ale to nie czyni cię prorokiem.
Just because you prophesy doesn't make you a prophet.
Tylko dlatego, że prorokujesz, nie czyni z ciebie proroka.
There is a difference between the ministry of a prophet and a simple prophecy where you just say, God is here, God loves us, God hears and answers our praise and worship.
Istnieje różnica pomiędzy służbą proroka a prostym proroctwem, kiedy mówisz, Bóg jest tutaj, Bóg nas kocha, Bóg słyszy i odpowiada na nasze modlitwy i uwielbienie.
That is a simple gift of prophecy, and any member of the body of Christ can do that.
To prosty dar proroctwa i każdy członek ciała Chrystusa może to robić. Ale są ludzie, którzy są powołani do bycia prorokiem.
But there are people that are called to be a prophet.
Tak samo tutaj jest mowa o darze mówienia językami, który funkcjonuje w Kościele.
Likewise, this is talking about a gift of speaking in tongues that operates in the church. I know some people that this is just a gifting that they were given.
Znam ludzi, dla których jest to obdarowanie, które otrzymali.
Just like I'm gifted to teach, there are some people that are gifted to speak in tongues and to interpret tongues.
Tak jak ja jestem obdarowany do nauczania, niektórzy są obdarowani do mówienia językami i interpretowania języków. Tak więc nie każdy jest do tego powołany, nie każdy będzie miał dar urzędu do tego, by stać przed Kościołem i mówić językami, ale każdy z nas może i powinien modlić się językami.
So not everybody is called to that. Not everybody is gonna have this ministry gift that stands in front of the church and speaks in tongues, but every one of us can and should pray in tongues.
Mam nadzieję, że to ci coś wyjaśnia, jednak niektórzy ludzie próbują powiedzieć, że nie wszyscy powinni mówić językami i błędnie używają wersetów z pierwszego listu do Koryntian, rozdział dwunasty, który mówi o tym, że to może nie być twój dar usługiwania.
I hope that explains something for you, but some people have tried to say that not everybody is supposed to speak in tongues, and they will misuse those verses there in First Corinthians chapter twelve, but it's talking about that that may not be your ministry gift. In the same way that every one of us is supposed to teach other people and share our faith, but you may not be called to the vocation of being a teacher.
Tak samo jak każdy z nas powinien uczyć innych ludzi i dzielić się swoją wiarą, ale możesz nie być powołany do urzędu nauczyciela.
Likewise, every one of us is supposed to pray in tongues and build ourselves up and edify ourselves on our most holy faith, but you may not have the gift of speaking in tongues that operates in a church assembly.
Podobnie jak każdy z nas powinien modlić się językami i budować samego siebie na naszej najświętszej wierze, ale możesz nie mieć daru mówienia językami, który funkcjonuje na zgromadzeniu Kościoła. To są dwie różne rzeczy.
Those are two different things. So it says here in Acts chapter two that these cloven tongues of fire came upon them.
Dzieje apostolskie, rozdział drugi, mówią o tym, że zstąpiły na nich języki ognia i napełnieni zostali wszyscy Duchem Świętym i zaczęli mówić innymi językami, tak jak im Duch poddawał.
They were all filled with the Holy Ghost and began to speak with other tongues as the Spirit gave them the utterance. You know, I'm not gonna have time on today's program to go into this completely, but let me just say this and I'll continue it tomorrow.
Nie mam czasu w dzisiejszym programie, aby się w to zagłębić, ale pozwól, że powiem to i będę kontynuował jutro.
But here is the number one reason that hindered me from speaking in tongues for a long time, because I thought that the Holy Spirit was gonna come upon me and force me to speak in tongues.
Oto powód numer jeden, który powstrzymywał mnie przed mówieniem językami przez długi czas. Myślałem, że Duch Święty zstąpi na mnie i zmusi mnie do mówienia językami. To taki prymitywny przykład, ale wiem, że każdy może odnieść się do tego, o czym mówię.
This is a crude example, but I know that everybody can relate to what I'm talking about, but I thought that speaking in tongues was gonna be like when you threw up, that you could just put your hand over your mouth, do whatever, and you couldn't stop it.
Myślałem, że mówienie językami będzie jak wymiotowanie. Że będziesz przykładał rękę do ust, ale nie będziesz mógł tego powstrzymać, że to po prostu wyjdzie.
It was just gonna come out.
W ten sposób myślałem, że Duch Święty przejmie kontrolę i zmusza cię do mówienia językami.
And I, that's the way that I thought that the Holy Spirit just took possession and forced you to speak in tongues. And as long as I thought that, I didn't speak in tongues, even though I desired it.
I dopóki tak myślałem, nie mówiłem je- językami. Chociaż tego pragnąłem, modliłem się o to, czekałem na to, ale nic się nie wydarzyło, ponieważ Duch Święty nie zmusza cię do mówienia językami.
I was praying for it. I was waiting on it. But it didn't happen because the Holy Spirit doesn't force you to speak in tongues. Just like this says, they spoke with tongues.
Tak jak czytamy tutaj, to oni mówili językami.
The Holy Spirit doesn't speak in tongues.
Duch Święty nie mówi językami.
They spoke with tongues.
To oni przemówili językami.
These people spoke in tongues as the Spirit gave them the utterance or the inspiration.
To ci ludzie mówili językami tak, jak im Duch poddawał, czy też jak ich inspirował.
The Holy Spirit inspires it, but He doesn't force you to speak in tongues.
Duch Święty to inspiruje, ale On nie zmusza cię do mówienia językami.
Now that is one huge concept.
To jest wielkie założenie.
And this is one of the major things.
To jedna z głównych rzeczy i brak zrozumienia tej kwestii powstrzymywał mnie przed mówieniem językami przez długi, długi czas.
Lack of understanding that kept me from speaking in tongues for a long, long time. So we're about out of time today, but I will continue this on our program tomorrow.
Skończył nam się dzisiaj czas, ale będę kontynuował w jutrzejszym programie.
Let me just say that I have this book entitled The New You and the Holy Spirit, and this talks about what true salvation is and also about this baptism of the Holy Spirit and speaking in tongues.
Powiem tylko, że mam książkę pod tytułem Nowy Ty i Duch Święty. Mówi o tym, czym jest prawdziwe zbawienie, a także o chrzcie w Duchu Świętym i mówieniu językami.
It'll go into more detail than what I'm able to do here.
Zagłębia się w większe szczegóły niż ja jestem w stanie to zrobić tutaj, dlatego zachęcam Cię do zdobycia jej.
So I encourage you to please get this. We have a suggested donation, but we'll give it to you for any amount, and especially if you are calling and having someone pray with you.
Podajemy sugerowaną wysokość datku, ale damy Ci ją za dowolną kwotę, zwłaszcza jeśli zadzwonisz i ktoś się z Tobą pomodli.
And if you're just now receiving the baptism of the Holy Spirit and speaking in tongues, we'll send this to you as a gift.
Jeśli teraz przyjmiesz chrzest w Duchu Świętym oraz mówienie językami, wyślemy Ci ją jako prezent.
We want to help establish you and help you to understand what's going on.
Chcemy pomóc Ci ugruntować się i zrozumieć, co się dzieje.
So listen to our announcer as he gives you this information about not only this book, but all these other materials.
Wysłuchaj naszego lektora, on poda Ci informacje nie tylko odnośnie tej książki, ale także reszty materiałów.
And please call or write today, and then join me again tomorrow as we continue to talk about the baptism of the Holy Spirit and speaking in tongues.
Proszę zadzwoń lub napisz już dziś i dołącz do mnie jutro, kiedy będziemy mówić dalej o chrzcie w Duchu Świętym i mówieniu językami.
Before you were even formed in your mother's womb, God already had determined a purpose for your life, a God-given purpose.
Zanim zostałeś ukształtowany w łonie twojej matki, Bóg już określił cel dla twojego życia. Cel od Boga.
God has a purpose to train you in what you're called to do, and I tell you, Charis Bible College is the place for that.
Bóg ma cel, by przygotować cię do twojego powołania. Mówię ci, że Charis Bible College to miejsce do tego.
Man, if you want a life change, come to Charis.
Jeśli chcesz zmiany życia, przyjdź do Charis. Przyjdź do Charis. Musisz zrobić krok wiary i zacząć wierzyć Bogu o coś wielkiego.
You need to take a step of faith and start believing God for something big. God made every one of you for something special.
Bóg stworzył każdego z was do czegoś szczególnego.
The next two to three years could be the most powerful time of your life.
Kolejne dwa lub trzy lata mogą być najbardziej potężnym czasem twojego życia.
If you sit under the Word for four hours a day, for five days a week, for two or three years, I guarantee you, you are gonna have God speak to you and start revealing purpose to you.
Jeśli będziesz siedział w Słowie Bożym przez cztery godziny dziennie, przez pięć dni w tygodniu, przez dwa lub trzy lata, to zapewniam cię, Bóg będzie do ciebie mówił i zacznie pokazywać ci twój cel.
We all have a purpose and a destiny, and you will find that out when you attend Charis Bible College.
Wszyscy mamy cel i przeznaczenie, które odkryjesz, kiedy przyjdziesz do Charis Bible College.
Every one of you are created for a purpose.
Każdy z was został stworzony mając cel.
Do you know what that purpose is?
Czy wiesz, jaki jest ten cel? Znajdź swój cel. Przyjdź do szkoły Charis w Łodzi. Dowiedz się więcej na c b c polska kropka com.
Linia modlitewna dla widzów programu Prawda Ewangelii jest czynna od wtorku do piątku od godziny dwunastej do osiemnastej trzydzieści, z wyjątkiem dni urzędowo wolnych od pracy. Jeśli potrzebujesz, by ktoś zgodził się z Tobą w modlitwie, zadzwoń pod numer czterdzieści dwa dwieście osiemdziesiąt siedemdziesiąt osiem sześćdziesiąt siedem lub napisz na adres info małpa a w m polska kropka com.